Witajcie widzowie, z tej strony Rejs. Zaczynamy kolejny dzień na GLOVO. Od 17 do 20. Dobra, jest za 5, wbiliśmy się jeszcze na ten blok od 16 do 17. Może coś wpadnie, nóż widelec. No i zobaczymy. No i mamy pierwsze zamówionko. I jedziemy do Babu Kebab. Już będziemy kończyć, to już będzie ciemno. Uuu, ile tu aut. Dzień dobry. GLOVO 794.
Już momencik.
Dobra, jasne.
Dajemy i na
Okej. Numer 794? Tak, okej, super.
Tak?
Super, dzięki. Dobra, mamy zamówienia, jedymy. Dobra, to gdzieś tutaj. Dzień dobry. Proszę bardzo. Dziękuję. Dziękuję, smacznego, do widzenia. I my pierwsze zamówienie. Biedronka i to alkohol. 5 razy Heineken. <laughs> 5 razy piwko, no dobra, no. I wywali nas na Bartong, chyba tak daleko jeszcze nie jechałem. I pokazuje tutaj, że jest 23 stopnie. O godzinie 7 po 17, tak? W pół do 18. Także dzisiaj jest wyjątkowo ciepło. Dzień dobry, 848 z GLOVO. Zgadza się.
Proszę bardzo.
Super, dzięki bardzo. Do widzenia. Prawie do samego Bartonga lecimy.
No jeszcze tak daleko to mnie nie było. To znaczy tutaj jeździłem normalnie, ale chodzi mi o to, że punkt docelowy jest naprawdę daleko. Wam pokażę, gdzie byłem najdalej. Tutaj byłem najdalej. Po prawej. No co jest? Dzień dobry, kurier GLOVO z tej strony. Wie pani co, ja jestem pod drzwiami, ale tu chyba domofon nie działa. I trójka. No to tylko... Nie wiem. O! Dzwoni. <laughs> To do pani, tak? Dzwoni. To nie wiem, gdzie zadzwoniłem. O, dobra, dobra, działa, wchodzę, dziękuję. Dzień dobry. Udało się wejść. Dziękuję.
Tam ta czwórka cały czas wyświetla.
Tak, cały czas czwórka się wyświetla. No nic, dziękuję bardzo, do widzenia. Teraz sobie zjadę windą. No i udało się dostarczyć. Jestem w sumie chyba na obrzeżach strefy, więc w takim wypadku wracamy. Czy ja dostanę tutaj internet, czy nie bardzo? Dobra, wpadło zamówionko. Sklep internetowy Biedronka. Kurwa, to nie ta Biedronka. Muszę jakoś zawrócić. Dobra, zawrócone. W miarę bezpiecznie. Także hopla od razu na chodniczek. I jodymy do Biedronki. Z tej strony, z tamtej lepiej. Także od razu tutaj przeskoczę. Ciekawe, czy im działa terminal. Ostatnio im nie działo.
Czeka pan na GLOVO? Ale zepsuta maszynka u nas dzisiaj, nie możemy robić GLOVO, no.
Tak, dzień dobry. A, dalej. Okej, dobra, to już.
Pan jest drugi akurat, bo wpadł na podłogę i się coś stało, że nie działa, także to zgłosi do zrobienia.
No, byłem w niedzielę, to właśnie coś też mówili, że nie działa i...
On w ogóle jakoś ostatnio u nas coś zacinał się i w ogóle się rozładowywał sam, nie wiem, czy to jest jak ten, no ale także...
A. No nic. To w takim wypadku uciekam, miłego dnia życzę. Do widzenia. Czyli dalej nie działa. Czyli znowu powtórka z supportem. Czekam, aż anulują zamówionko. No i git. <laughs> I oni nie zrobią. Ciekawe, czy dostanę za te drugie <laughs> zamówienie. Dobra, teraz padło co innego. Babu Kebab. Dobra, lecimy do Babu Kebab. Tylko sprawdzę. <laughs> No i ja to szanuję. Za te pierwsze dostałem tam 7,75 i za drugie też dostałem 7,75. I to jest to! Najszybsze prawie 8 ziko ever, bo te pierwsze to musiałem dojechać chwilę, nie? <laughs> No i super! <laughs> Elegancko, pan Paweł. Ja sobie jednak pojadę tędy. Będzie lepiej. Dzień dobry jeszcze raz, GLOVO 688.
688, GLOVO 688. I trzeba poczekać chwilę, bo na grilla leci.
Okej.
Cynamonowo. Oczywiście kamera się przegrzała. Co ciekawe, już odebrałem tego kebaba. Właśnie jadę go dostarczyć, ale nie wiem. Byłem tam sam jako jeden Glovo i mówię mu numer 688. A on chce, żebym pokazał na aplikacji, nie? No dobra, no wiecie. Nie to, że się czepiam, ale dziwnie. Tym bardziej, że mówię mu 688, nie? O, już powoli się ściemnia. Bo 2 minuty temu zaszło słońce niby. I tak nie widać, <laughs> bo są chmury. Jezu, dobra, nie chce mi się. Ale wprowadzę, niech stracę.
Poszło?
Poszło, poszło. Dzień dobry. Proszę uprzejmie.
Wszystko rozliczone, nie?
Tak jest. Smacznego życzę. Dziękuję, do widzenia. <laughs> Wracamy. Wracamy do Babu Kebab, no i kamera się przegrzewa. Muszę pomyśleć, jak troszkę okroić tą gąbkę, bo ona opatule całe GoPro. I niestety ona gorzej oddaje ciepło. Więc pozwolicie, że jak dojadę do kebaba, to wyłączę kamerę, nie będę tam siedział z kamerą. Niech chwilę ostygnie. Dobra, na aplikacji pokazuje mi 4:40, więc wyłączę kamerę, niech chwilę się ostudzi. Super, o 3830, tak?
Tak, 830.
Super, dzięki. Bolka i Lolka, o nie, coś zaczyna padać. Aż tak najgorzej. Mam nadzieję, że to tylko przelotny, no bo to z czego? Coś, jakieś kropelki na mnie poleciały. Ale z czego? No dobra, no są jakieś chmurki. Raczej dużego deszczu z tego nie będzie.
Na dole, tak? Na Bolka i Lolka, tak?
Tak, dzień dobry.
21? A no to tu na dole. O, już chyba wychodzisz.
Tak, tak, tak. Dobry wieczór do pana. Proszę bardzo, smacznego życzę.
Dziękuję.
Dziękuję, do widzenia. Dobra, mamy zamówionko. Co znowu Babu Kebab. <laughs> A <laughs> dzisiaj jestem dowożącym Babu Kebab, nie? Ale dobra, spoko. Mi to pasuje. <laughs> Bez komentarza.
2, 4, 6.
Tak, grill.
Okej. 2, 4, 6. Super, dzięki. Muszę zobaczyć, jaka to jest klatka. 25. Dobry wieczór. Proszę uprzejmie. Smacznego życzę, do widzenia. A teraz dla odmiany hot chili kebab. <laughs> Czyli transfer z babu do hot chili. No to lecimy. Dzień dobry. Na Glovo trzeba jeszcze czekać? 401. Dobra. 7-8 minut, czyli 15. Super, dzięki. Kebab na plecach i też dostawa gdzieś tutaj niedaleko. Powoli zaczynają się deszcze i muszę pomyśleć nad błotnikiem z przodu, bo by się przydał. Ale wiraż. Tu już zrobili taki podjeździk, już można chodniczkiem. Dobrze, dobrze. I lecimy na czwarte.
Dobry wieczór, proszę bardzo. Smacznego życzę, do widzenia. Alright. To jest stara wietnamska panda. Bar Hai Yen, czyli Carrefour. I będziemy wracać mniej więcej w te okolice. <laughs> Koniec objazdu, a tu już <laughs> dobre, dobre są znaki. <laughs> Jakby ktoś chciał objazd zrobić, to tutaj nie przejedzie. <laughs> Niby są znaki objazd do ulicy Krasickiego, a tutaj zablokowane. Dzień dobry. Super, dzięki.
Dziękuję.
I wracamy pod górkę. Troszeczkę dalej niż przed chwilą, ale te samo osiedle w sumie. No i kobieta też się nacięła, bo jest niby objazd do ulicy Krasickiego, tak jak wspominałem, a tam ładne barierki. Śmiało, śmiało. To pojedziemy sobie jeszcze dalej. Coś ta nawigacja mnie zawodzi ostatnio. Ale jeden z kurierów sprzedał mi tipa, że on korzysta z Janosika i tam też są numery budynków pokazane. Dobry wieczór, słucham?
Długo pan stał?
Nie. A czemu pan pyta?
Tak pytam, bo domofon mi nie działa.
A, dwa razy dzwoniło. Będzie płatność gotówką, tak?
Słuchajcie, nie wiem, co się stało z kamerą, ale po prostu się wyłączyła i nie mogłem jej włączyć. Myślałem, że to coś z kablem na przykład i się wyładowała. A teraz okazało się, że udało mi się ją włączyć i wyskoczyło, że naprawia pliki i że pliki naprawione. No ciekawe, pierwszy raz tak miałem. Mam nadzieję, że będzie wszystko git teraz. Nie wiem, na czym się skończyło, ale miałem McDonalda z Galerii Warmińskiej i go odebrałem i właśnie jadę go dostarczyć. Czy ja może tutaj gdzieś przejadę, czy nie bardzo? Jak to wygląda? Może się uda tu jakoś przejechać, nie wiem. Spróbuję. No dobrze, 1A to jest tu. Nie, to jest 1D. Udało się. Dobry wieczór. Proszę uprzejmie, jedna. Proszę bardzo. Smacznego życzę, do widzenia. No i dobra, akurat za jeden, więc elegancko. No i dobrze, moi drodzy, zrobimy sobie szybkie podsumowanie. Dzisiaj zarobiliśmy 95 zł i 62 grosze, co daje nam na szybko 31 zł i 87 groszy na godzinę. Tam był jeden napiwek, parę groszy, więc zaokrąglimy 32 zł na godzinę. No to naprawdę bardzo dobry wynik. No i to tyle na ten moment. Dzięki Wam, że oglądaliście. Łapeczka w górę mile widziana i subik. I widzimy się następnym razem. Ja się żegnam, do usłyszenia, no i do zobaczenia. Cześć!